Cześć, z tej strony Arek i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Rynków z Capital.com, czyli naszym cotygodniowym formacie, w ramach którego podsumowujemy sobie wszystko to, co wydarzyło się na globalnych rynkach finansowych na przestrzeni ostatnich dni, a trzeba przyznać, że od wczoraj wydarzyło się bardzo dużo. Może nie mieliśmy jakiejś ponadnormatywnej zmienności, która doprowadziłaby do tego, że wyrywalibyśmy sobie dzisiaj włosy z głowy, ale ciężko jest przejść obok wydarzeń ostatnich godzin obojętnie, bo działo się bardzo dużo i takich wydarzeń było kilka. Zacznijmy jednak może po kolei. Zacznijmy sobie od tego, co wydarzyło się jako pierwsze, czyli od posiedzenia monetarnego amerykańskiej Rezerwy Federalnej, która zgodnie z rynkowymi oczekiwaniami zdecydowała w październiku o drugiej obniżce stóp procentowych z rzędu. Podobnie jak miało to miejsce już wcześniej, tak i teraz, tak jak miało to miejsce we wrześniu, tak i teraz stopy procentowe zostały obniżone o 25 punktów bazowych. Była to oczywiście druga obniżka stóp procentowych z rzędu, i piąta w tym cyklu, no bo przypomnijmy, że między 18 września a 18 grudnia ubiegłego roku Rezerwa Federalna przeprowadziła także jeszcze trzy obniżki stóp procentowych. Jeżeli chodzi natomiast o samą decyzję, no to tutaj Rada Gubernatorów nie była jednomyślna. Jeden z członków Rezerwy Federalnej opowiedział się za tym, aby stopy procentowe w październiku utrzymać na niezmienionym poziomie, a inny człowiek, czyli Miran, który jest zdecydowanie największym gołębiem w Fedzie, opowiadał się za tym, aby stopy procentowe obniżyć nie o 25, ale aż o 50 punktów bazowych. W treści samego komunikatu znalazł się oczywiście zapis o tym, że inflacja wzrosła od początku roku i utrzymuje się na podwyższonym poziomie. No ale wzrosły też oczywiście obawy, niepewność co do perspektyw gospodarczych i tutaj komitet zwraca uwagę między innymi na ryzyko dla obu stron jego podwójnego mandatu i uważa, że to ryzyko w dalszym ciągu występuje w kontekście dalszego ochładzania się kondycji rynku pracy w Stanach Zjednoczonych oraz oczywiście wzrostu inflacji konsumenckiej. No to są te czynniki, na które warto będzie w najbliższym czasie zwracać uwagę. To, co jednak przykuło uwagę wszystkich i to, co doprowadziło do większej zmienności, do zdecydowanego wzrostu kursu dolara amerykańskiego, który tylko w relacji do polskiego złotego zyskiwał wczoraj wieczorem 3 grosze, to jedna wypowiedź przewodniczącego Federalnego Komitetu do Spraw Operacji Otwartego Rynku, Jeremiego Powella, który podczas konferencji prasowej wprost wskazał, że w jego ocenie Wizja trzeciej z rzędu obniżki stóp procentowych podczas posiedzenia w grudniu nie jest wcale przesądzona. I to jedno zdanie wystarczyło, by rynki finansowe bardzo wyraźnie zrewidowały swoje oczekiwania względem przyszłych działań monetarnych zarówno na wrzesień, jak również na rok 2026. Aktualnie na nieco ponad 72% wycenia się szansę trzeciej z rzędu obniżki stóp procentowych podczas kolejnego posiedzenia w grudniu, dokładnie 10 grudnia. Natomiast dla przypomnienia, jeszcze kilkanaście godzin temu, przed wczorajszą decyzją monetarną Fedu, taki scenariusz wyceniany był na ponad 91%, więc bardzo wyraźna rewizja. Do tego wszystkiego zrewidowano oczekiwania względem przyszłych działań na rok 2026, bo kilkanaście godzin temu rynki finansowe zakładały, że Rezerwa Federalna w przyszłym roku przeprowadzi kolejne 3 obniżki stóp procentowych, a dziś mówimy o raptem dwóch obniżkach stóp procentowych w roku 2026, więc dość wyraźna zmiana, zdecydowanie jastrzębi ton wypowiedzi prezesa Powella, no i to też sprawiło, że dolar amerykański wczoraj zyskiwał 3 grosze, no i w pewnym momencie wczorajszej sesji za jednego dolara zapłacić trzeba było ponad 3 zł 66 groszy. Teraz oczywiście obserwujemy jego wycofanie, pewnego rodzaju mamy 3,6544 za jednego dolara, no i ten wczorajszy wzrost, on z technicznego punktu widzenia do niczego znacznego nie doprowadził, bo amerykańska waluta nie przełamała żadnego istotnego punktu oporu, dalej jest gdzieś poniżej 3 zł 67, 68 groszy, a to jest dość istotna bariera, bo to tu zatrzymały się spadki w połowie czerwca, zatrzymały się wzrosty w połowie lipca, no i dalej od połowy sierpnia ta bariera też wyznacza bardzo istotny opór. Opór, którego na przestrzeni ostatnich tygodni czy miesięcy właściwie nie udało się sforsować, być może w najbliższym czasie on będzie ponownie testowany, ale dopiero wyjście powyżej tego zakresu rzeczywiście mogłoby być postrzegane jako zdecydowanie byczy prowzrostowy sygnał. Decyzja monetarna amerykańskiej Rezerwy Federalnej to nie jednak jedyne wydarzenie ostatnich godzin, które może bezpośrednio wpływać na globalne rynki finansowe. I tu warto wspomnieć jeszcze o spotkaniu, które odbyło się pomiędzy przywódcami Stanów Zjednoczonych a Chin. Bardzo ładnie to wszystko zrelacjonował na swoim LinkedInie Max Bączkowski z naszej redakcji. I teraz jeżeli chodzi o ogólny wydźwięk, on jest bardzo pozytywny, można powiedzieć, bo jest to spotkanie, które doprowadziło do deeskalacji napięć pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami, a przypomnijmy, że na przestrzeni ostatnich tygodni to były główne obawy, które w jakiś sposób hamowały perspektywy wzrostu chociażby na Wall Street. Przede wszystkim obawy o wojnę handlową i obawy o zerwanie łańcuchu dostaw w reakcji na ograniczenia czy kontrolę eksportu metali ziem rzadkich przez Chiny. Jeżeli chodzi natomiast o najważniejsze punkty, to do czego to spotkanie finalnie doprowadziło, no to między innymi tym, co jest chyba jednym z najważniejszych osiągnięć, jest kwestia obniżenia ceł, dlatego że Trump zgodził się obniżyć taryfy celne na chińskie towary do 47 z 57% i to bardzo pozytywna informacja, bo przecież jeszcze do niedawna straszył, że od 1 listopada podniesie te taryfy celne z 57 do 157%, a tymczasem zamiast tak ekstremalnej podwyżki mamy wręcz obniżkę o 10 punktów procentowych. Bardzo pozytywna informacja, do tego wszystkiego produkty związane z fentanylem będą objęte cłami na poziomie 10, a nie 20%, więc to też jest oczywiście pozytywna zmiana, a do tego wszystkiego mamy oczywiście porozumienie w kwestii eksportu metali ziem rzadkich, no i nie ma żadnych blokad, czyli tak naprawdę obawy o to, że zerwane zostaną łańcuchy dostaw albo że wiele firm i właściwie cała globalna gospodarka odczuje jakieś spowolnienie z tego tytułu, że zabraknie metali ziem rzadkich do produkcji, a Chiny, przepraszam, odpowiadają za 90% przetwórstwa światowego metali ziem rzadkich. No dzisiaj te obawy bardzo wyraźnie się zmniejszyły. Do tego wszystkiego Trump i Xi Jinping umówili się na obopólne spotkania. Trump ma odwiedzić Chiny w kwietniu, natomiast Xi Jinping ma przylecieć do Stanów Zjednoczonych w drugiej połowie przyszłego roku, więc całe to wydarzenie, całe to spotkanie, mimo tego, że pozbawione było wspólnej konferencji prasowej, na którą wielu chyba liczyło, mimo wszystko można odnieść wrażenie, że jak najbardziej zostało pozytywnie zakończone i może mieć pozytywny wpływ na globalne rynki finansowe. Jeżeli chodzi o to, jak dziś prezentuje się Wall Street, no to póki co euforycznych wzrostów nie ma, ale nie mamy też spadków. Dolar odreagowywał wzrostowo, rynek kryptowalut wczoraj spadał, Bitcoin też uległ niemałej wcale przecenie, bo prawie 2900 dolarów w ciągu jednego dnia, sumarycznie od poniedziałkowych szczytów do dzisiejszych minimów prawie 8,5 tysiąca dolarów Bitcoin poleciał w dół, więc całkiem spory ruch. No i gdzieś jest ta perspektywa kontynuacji tego ruchu spadkowego, czy na Bitcoinie, czy na Ethereum. Ether w dalszym ciągu mieści się oczywiście wewnątrz równoległego kanału spadkowego, który obserwujemy tutaj już od połowy sierpnia bieżącego roku. Natomiast ten kanał jest częścią znacznie większej formacji, jest to układ flagi, a flagi są postrzegane jako formacje korekcyjne, więc gdzieś w średnim terminie nie można wykluczyć wybicia górą, kontynuacji wzrostów i nowego ATH. Niestety analiza techniczna nie określa, kiedy do takiego wybicia miałoby dojść, więc z jednej strony mogłoby do niego dojść na przestrzeni najbliższych dni, a być może dojdzie do niego za miesiąc, dwa, trzy i będziemy musieli na to poczekać jeszcze znacznie dłużej, a Ether będzie utrzymywał się wewnątrz takiego zakresu. Jeżeli chodzi o sytuację na Wall Street, tak jak wspomniałem, S&P 500 w miarę stabilnie, ale w miarę stabilnie na historycznych szczytach. 6890 punktów. Byliśmy oczywiście przez moment powyżej 6900 punktów. No i brak większej presji podażowej oraz bardzo pozytywne informacje napływające właśnie ze Stanów po spotkaniu Stany-Chiny w mojej ocenie mogą pozytywnie wpływać na dalszy wzrost na Wall Street, czy to indeksu S&P 500, czy indeksu technologicznego, który przecież mógłby w jeszcze większym stopniu ucierpieć na kontroli eksportu metali ziem rzadkich z Chin, więc tu jak najbardziej to jest pozytywna informacja. Nasdaq wczoraj zyskiwał skromne 0,2%, dziś póki co stabilnie, ale widać, że nie ma presji podażowej, czyli te obawy nagle bardzo wyraźnie się zmniejszyły. 26 tysięcy punktów to jest bariera, która na Nasdaqu została przełamana. Aktualnie zbliżamy się do 26 100 punktów. No i oczywiście są to historyczne rekordy. Jeżeli chodzi o Dow Jonesa, tutaj troszkę mniej optymizmu. Wczoraj spadek o 0,17%, dzisiaj spadek o 0,24%. Natomiast oczywiście ja ten materiał nagrywam w momencie, w którym Stany Zjednoczone, Wall Street są jeszcze zamknięte, więc mówimy o ruchu na rynku kontraktów. Z technicznego punktu widzenia, nawet gdyby ta wyprzedaż była kontynuowana, najbliższe wsparcie mamy gdzieś w okolicy 46 900, 47 tysięcy punktów, więc to nie jest tak, że przed nami lawinowa wyprzedaż, bo póki co do najbliższego wsparcia mamy relatywnie blisko. Lawinowa wyprzedaż pojawiła się natomiast w ostatnim czasie na rynkach złota oraz srebra i tu naprawdę spore spadki wystąpiły. Srebro potaniało z poziomu ponad 54 dolarów i 40 centów do 45 dolarów i niespełna 60 centów, a złoto, które jeszcze niedawno ocierało się o 4400 dolarów, zanurkowało poniżej 3900 dolarów. Oczywiście dziś obserwujemy próbę jakiegoś rynkowego, wzrostowego odbicia, natomiast warto też przypomnieć, że 23 października też złoto odbijało. Jedna świeca, a tym bardziej jeżeli mówimy teraz o kilkugodzinnych wzrostach, to jeszcze jest zbyt mało, żeby prognozować jakieś wielkie wzrosty, a trzeba brać pod uwagę, że na rynku złota mieliśmy do czynienia z całkiem sporym przegrzaniem i doprowadziło to do tego, że w niektórych rejonach świata wystąpiło nawet FOMO, czyli ludzie ustawiali się w kolejkach do mennic po to, żeby kupić fizyczne złoto, kiedy jego cena wynosiła 4200, 4300 dolarów, więc ten popyt był bardzo duży, można było wręcz zaryzykować taką małą bańkę spekulacyjną na rynku złota. Wiele osób uważało, że jak już rośnie, jak już przebiło 4000 dolarów i nie spadło, to już będzie rosło w nieskończoność. No, rynek szybko to wszystko zweryfikował, ale też trzeba brać pod uwagę, jak bardzo złoto podrożało na przestrzeni ostatnich miesięcy, bo jeżeli weźmiemy pod uwagę skalę wzrostu od minimów z drugiej połowy sierpnia do wierzchołków tutaj, czyli 20 sierpień do 20 października, to są to ponad 32% wzrostu. Od początku tego roku złoto podrożało o 67%, a w perspektywie trzech ostatnich lat o 170%. Złoto, które do tej pory postrzegane było przede wszystkim jako aktywo safe haven, jako bezpieczna przystań, do której kapitał migrował w okresie rynkowej czy gospodarczej niepewności. Ono miało zabezpieczać majątki przed utratą wartości w wyniku na przykład inflacji konsumenckiej, ale co do zasady nie było wykorzystywane jako aktywo spekulacyjne. Złoto nie było takim bardzo uważnie śledzonym aktywem inwestycyjnym, wykorzystywanym w celu budowania majątku, w celu budowania fortun i osiągania najwyższych stóp zwrotu. Tymczasem te ostatnie miesiące pokazały, że złoto było z punktu widzenia inwestycyjnego lepszym aktywem niż kryptowaluty, lepszym aktywem niż akcje. Po prostu wyniki złota biły rekordy. Natomiast no, taki stan rzeczy nie może utrzymywać się w nieskończoność. Mówiliśmy o tym tydzień temu, mówiliśmy o tym 2 tygodnie temu, że cena złota już nie jest atrakcyjna, że w mojej ocenie, tak jak przed 2 tygodniami czy przed tygodniem, że tu już są wysokie pułapy cenowe i zbliżamy się nieuchronnie do wystąpienia jakiejś korekty. W mojej ocenie ta korekta dalej może trwać. Są spadki, one nie były na początku dynamiczne, ale nie są dalej ekstremalnie duże, biorąc pod uwagę skalę wcześniejszego wzrostu, więc w mojej ocenie przestrzeń do kontynuacji tego spadku jeszcze jest. Czy to oznacza, że bańka na rynku złota została przebita i przed nami długie lata spadków? No, bardzo ostrożny byłbym z tego typu twierdzeniami. Uważam, że nic z tych rzeczy. Uważam, że to, co teraz obserwujemy, to normalna, zdrowa korekta. Korekta, która może jeszcze potrwać nie 2 dni, być może nie 2 tygodnie, być może nieco dłużej i niech ona trwa, niech ona będzie spokojna, niech to nie będzie lawinowa wyprzedaż, niech ten ruch postępuje w miarę spokojnie przy niewielkim momentum, to wtedy będziemy mieli większe prawdopodobieństwo, że to jest tylko forma korekty z perspektywami powrotu złota na ścieżkę wzrostów, ale chyba nie nastawiałbym się dzisiaj na to, że to ATH musimy zobaczyć za 2-3 dni, że ten rajd tutaj będzie obserwowany, szczególnie biorąc pod uwagę, że jeden z głównych katalizatorów napędzających ostatnie wzrosty na rynku złota nagle bardzo mocno stracił na znaczeniu. Mam oczywiście na myśli tutaj napięcia pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. No teraz w wyniku tego dzisiejszego spotkania doszło do deeskalacji napięć pomiędzy dwoma największymi gospodarkami świata, a co za tym idzie obawy o wojnę handlową czy globalne spowolnienie gospodarcze i dalszy wzrost inflacji konsumenckiej też zauważalnie opadły. No i to jest czynnik, który może ewentualnie uderzać w rynek złota. Jeżeli chodzi o srebro, tutaj w ujęciu procentowym wzrosty były jeszcze większe i ostatnie spadki też były nieco większe niż na rynku złota. Jeżeli chodzi o odbicie, oczywiście ono jest, obserwujemy je od 28, obserwowaliśmy je wczoraj, obserwujemy je dzisiaj, ale to odbicie jest naprawdę bardzo, bardzo skromne i w mojej ocenie jest przestrzeń do tego, żeby srebro w najbliższym czasie niestety, ale jednak kontynuowało jeszcze tendencję spadkową. Czy zatrzymamy się na 43 dolarach, czy spadniemy niżej, czas pokaże, natomiast w mojej ocenie jest chyba trochę jeszcze zbyt wcześnie, żeby prognozować, że już dołek został osiągnięty, że punkt krytyczny jest za nami i teraz zmierzać będziemy po nowe ATH na rynkach złota oraz srebra. Jeżeli chodzi o rynek akcji u naszych zachodnich sąsiadów, czyli niemiecki DAX, no to była oczywiście próba 9 października wybicia nowego ATH, ale pojawiła nam się 10 października spora presja podażowa i o ile w przypadku Wall Street na przykład tych Po tych spadkach z 10 października właściwie nie ma już śladu, no to w przypadku niemieckiego DAX-a dalej jesteśmy wyraźnie poniżej poziomów z 9 października, więc DAX się tak szybko nie podniósł. Natomiast technicznie warto zwrócić uwagę, że póki co jesteśmy jeszcze powyżej wsparcia w rejonie 23 900 punktów, więc być może odbicie od tego zakresu doprowadzi do wzrostu, a wyjście ponad granicę 24 700 punktów mogłoby wybić nowe ATH i oczywiście napędzić dalszy, bardzo ładny wzrost również na notowaniach niemieckiego indeksu giełdowego. Z mojej strony to było na tyle, jeśli chodzi o takie szybkie podsumowanie wydarzeń tych, chciałem powiedzieć, ostatnich dni, ale można powiedzieć, że właściwie wydarzeń ostatnich godzin, no bo to wszystko wydarzyło się od wczoraj wieczora, więc dosłownie ostatnie godziny. Może na rynkach dużej zmienności z tego tytułu nie mieliśmy, ale to są bardzo istotne wydarzenia, które mogą przekładać się na tendencje średnioterminowe. Ja serdecznie za dziś dziękuję, trzymajcie się, wszystkiego dobrego i oczywiście do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym programie Rynki z Capital.com za tydzień o tej samej porze. Trzymajcie się, cześć!